Witaj w prowadzonej medytacji, która uspokoi Twój umysł i ciało. Jeżeli jesteś osobą początkującą, możesz nastawić budzik na pięć minut i zakończyć medytację wcześniej. Usiądź w wygodnej pozycji z prostym kręgosłupem, ale bez napięcia. Może to być pozycja ze skrzyżowanymi nogami. Połóż dłonie swobodnie na kolana lub ułóż je, łącząc palec wskazujący z kciukiem. Jednak jeżeli czujesz potrzebę, możesz położyć się na łóżku, nie krzyżując rąk ani nóg. Gdy znajdziesz swoją pozycję, delikatnie zamknij oczy. Zwróć uwagę na swój oddech. Poczuj, jak oddychasz. Bierzesz oddech przez nos i wydychasz przez usta. Nie musisz bardzo pogłębiać oddechu. Może być nieco głębszy niż zazwyczaj. Nie zmuszaj się do głębokich oddechów. Delikatnie głębszy wdech i wydech. Poczuj spokojne bicie Twojego serca. Twoje ciało dobrze wie, jak oddychać. Nie ma nic ważniejszego we wszechświecie niż Twój stan relaksu tu i teraz. Zaobserwuj ten moment bez oceniania. Po prostu jesteś i to jest najważniejsze. Będziemy teraz skupiać się jeszcze bardziej na Twoim oddechu, spokojnym, miarowym, delikatnym, takim jak ma być. Skoncentruj się tylko na jednej dziurce od nosa przy wdechu i na drugiej dziurce przy wydechu. Bierzesz wdech, powietrze przechodzi przez jedną dziurkę i wydech wypuszczasz przez drugą dziurkę. Spokojny wdech, spokojny wydech.
Wdech, jedna dziurka i wydech, druga dziurka. Zauważ, jak przechodzi powietrze przez jedną dziurkę, kiedy bierzesz wdech i jak wypuszczasz powietrze drugą dziurką przy wydechu. Teraz subtelnie zwróć swoją uwagę na czubek głowy. Poczuj tam delikatne wrażenie. To odczucie będziemy przenosić po całym Twoim ciele. Przenieś to wrażenie na swoje czoło. Teraz na nos i na usta, na Twoje policzki. Zaobserwuj to uczucie na Twoich ramionach. Zobacz, jak się nieco obniżają. Bądź świadomy swojego ciała, nie oceniając go. Przenieś to uczucie na swoje barki, na kark. Zobacz teraz, jak uwalniasz napięcie z karku. Zwróć na to uwagę. Teraz przenieś to wrażenie na Twoje ręce, na całej długości, na Twoje dłonie, palce. Zauważ ruch oddechu, jak klatka piersiowa unosi się i opada. Pozwól sobie na uwolnienie wszelkiego stresu z tej przestrzeni, z każdym wydechem.
Delikatnie przenieś to wrażenie na swój brzuch. Zauważ, jak rozszerza się i kurczy przy każdym wdechu i wydechu. Zobacz, jak twoje pośladki dotykają ziemi, jak twoje nogi, stopy przylegają do ziemi. Poczuj to połączenie z ziemią. Wszelkie negatywne energie uwalniają się, wypływają do ziemi. Subtelnie zaobserwuj całe swoje ciało, biorąc przy tym głębszy wdech i wydech. Nie musisz nic więcej robić. Zaobserwuj to, jak się porusza z każdym wdechem i wydechem. Powoli zacznij wprowadzać mantrę do swojej medytacji. Twoje słowo na dziś to spokój. Z każdym wdechem mentalnie powtarzaj w myślach spokój. I z każdym wydechem wyobrażaj sobie, że wypuszczasz stres. Zobacz to. Jak wypuszczasz stres, napięcie, wszelkie obawy i niepokój. Wdech, spokój, wydech, uwalniam. Pozwól, aby mantra spokój napełniała cię uczuciem harmonii i spokoju wewnętrznego. Nie wymuszaj jej. Po prostu pozwól, aby to słowo delikatnie płynęło w twoim umyśle, dostrajając się do rytmu twojego oddechu. Jeśli pojawiają się jakieś myśli, uczucia, rozproszenia, zauważ je, ale nie przywiązuj się do nich. Pozwól im przepłynąć jak chmury na niebie. Spokój.
Spokój. Pozwól sobie na subtelne zaobserwowanie tego, jak spokój wypełnia Twoje serce. Wdech, spokój. Wydech, uwalniam. Możesz zauważyć ten moment, zanurzając się głębiej w jego wibrację. Spokój, uwalniam. Z każdym powtórzeniem odczuwaj, jak Twoje ciało staje się coraz bardziej lekkie. Stres rozpuszcza się. Twoje serce otwiera się na spokój. Twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane. Spokój staje się Twoim centrum, Twoim schronieniem. Jest Twoją siłą. Każdy wdech przynosi ukojenie, wewnętrzną równowagę, harmonię. Wdech, spokój, wydech, uwalniam. Zaobserwuj delikatnie ten moment. Każdy oddech napełnia Cię spokojem, opanowaniem. Harmonia pogłębia się z każdym wdechem i wydechem. Pozostań w tym stanie tu i teraz. Subtelnie zaobserwuj całe swoje ciało bez oceniania go. Spokój. Uwalniam. Spokój. Uwalniam.
Powoli przygotuj się do zakończenia tej medytacji. Zauważ, jak się teraz czujesz. Czy pojawiły się jakieś emocje, myśli? Jakie emocje są obecne? Jakie zmiany zauważasz w swoim ciele? Jakie masz wrażenia? Zaobserwuj je bez oceniania. Cokolwiek czujesz, jest odpowiednie na ten moment. Gdy będziesz gotowy, zacznij powoli pogłębiać oddechy, wprowadzając trochę więcej energii do ciała. Poruszaj delikatnie.